Cześć, ja nazywam się Paweł Pisula, a to mój kanał To Tylko Piłka. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o derbach Manchesteru, epidemii w piłce nożnej oraz trochę o niemieckich banerach. Zapraszam. Zanim powiem coś może o zakazie, śmiesznym zakazie w Premier League, chciałbym się skupić trochę na meczu, na którym kibice angielskiej piłki czekali z niecierpliwością. Manchester United podejmował u siebie Manchester City, derby Manchesteru. United, które, no, można powiedzieć, zaczyna coraz mocniej pukać w top cztery, było zdeterminowane, żeby wygrać ten mecz. Manchester City już no, pogodzone chyba z porażką z, z Liverpoolem. Oczywiście są jakieś tam matematyczne szanse, no ale umówmy się, większość z nas nie jest Pitagorasem, to i tak potrafimy obliczyć to, że tych punktów raczej już się nie da odrobić. Oglądając Premier League już od paru lat, no nie spodziewałem się po tym meczu żadnych fajerwerków i obie drużyny mnie nie zawiodły. Mecz był dość przeciętny, żeby nie powiedzieć słaby. United wypunktowało, tak jak to robi w tym sezonie perfekcyjnie, błędy przeciwników. Wielkim plusem Manchester United jest Bruno Fernandes, który od jakiegoś czasu no naprawdę ma fenomenalną formę. Gość wybitnie się wkomponował w drużynę. Transferowy majstersztyk. Po drugiej stronie Manchester City bez De Bruyne, czyli swojego dyrygenta, zagrało dość też przeciętny mecz. No, umówmy się, tam parę, dwie, trzy sytuacje takie groźne mieli. Bramka nieuznana Aguero, gdzie sędziowie znowu tam kreski rysowali. No, minimalnie oczywiście, trzeba się było dopatrzeć. Ale nie ukrywam, że głównym bohaterem tego spotkania, antybohaterem tego spotkania był Ederson, bramkarz obywateli. No, powiedzieć, że był to jego słaby mecz, to tak jakby nie powiedzieć nic. <laughs> Guardiola mógłby, nie wiem, zamiast bramkarza powiesić ręcznik na poprzeczce i myślę, że byłyby takie same efekty. No, Brazylijczyk nie popisał się w tym meczu. Pierwszą bramkę, jaką stracił Manchester City, no odejdźmy już od tego, co zrobił Aguero i co zrobił Gündogan i gdzie w ogóle byli obrońcy Manchesteru City i dlaczego nie byli tam, gdzie powinni być. Martial dostaje piłkę, strzela farfocla po krótkim rogu, Ederson kapituluje, jest jeden do zera. Później brazylijski bramkarz ma kolejne niepewne interwencje, ale kwintesencją tego jego występu była bramka na dwa do zera, gdzie no, dziewięćdziesiąta szósta minuta, Ederson próbuje w szybki sposób wyprowadzić akcję Manchesteru City i oczywiście pach rączką idealnie dogrywa piłeczkę do nóżki zawodnika Manchesteru United, który na pustaczka pyka brameczkę na dwa do zera. Okej, była dziewięćdziesiąta szósta minuta, ktoś może powiedzieć, i tak by City nie strzeliło bramki, ale farfocel to farfocel.
Ale największe zainteresowanie Premier League w ten weekend nie budziły same mecze, a zakaz, jaki został nałożony przez władze tej ligi, który mówił o tym, żeby, że piłkarze nie mogą witać się przed meczem. Znaczy ci sami piłkarze, którzy pięć minut później obściskują się, obmacują, walcząc o piłkę na boisku. Ale nie tylko władze angielskiej ligi walczą z wirusem. We Włoszech odwołano wszystkie mecze w każdej lidze włoskiej do początku kwietnia. Najprawdopodobniej w ogóle nie rozstrzygnie się sprawa mistrza we Włoszech, dlatego że liga zostanie całkowicie anulowana, mistrza nie będzie w tym roku, a w następnej edycji Ligi Mistrzów po prostu wystąpią drużyny, które rok temu miały miejsce, które premiowało to do gry w, tych, w tym pucharze. Pozdrowionka dla kibiców Lazio.
No, God! No, God, please, no! No!
Jeżeli chodzi o moje zdanie na ten temat, no to ja uważam, że chyba jest to jedyne możliwe rozwiązanie, czyli przeczekanie całkowite anulowanie lig. Jeżeli chcemy, żeby ten, ten wirus nie rozprzestrzeniał się w świecie piłkarskim czy tam w świecie sportowym, to chyba jest to, tak jak mówię, jedyne rozwiązanie. Ale z drugiej strony nie wyobrażam sobie, żeby teraz władze Ligi Angielskiej, gdy Liverpool już ma trzydziestopunktową przewagę, czy tam około trzydziestu punktów, powiedzieli, że słuchajcie, no my wiemy, że wy tam czekacie trzydzieści lat na ten, no ale no cóż, no w pizdu i po ptokach.
No, God! No, God, please, no! No!
Ostatni temat, o który dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać, są to transparenty na niemieckich boiskach. Kibice ewidentnie sobie postanowili zrobić publiczny Twitter na stadionach, wywieszając transparenty z tym, co im ślina na język przyniesie. I dodajmy, że nie są to mądrości ludzkie, które chcieliby obwieścić całemu światu. Są to po prostu obrażanie i wulgaryzmy w stronę właścicieli klubów, a dokładnie właściciela jednego, czyli pana Hoppa, który jest właścicielem Hoffenheim. I najbardziej śmieszy mnie w tym wszystkim to, że kibice Bayernu Monachium tak wściekli są na Hoppa, który próbuje e, za wszelką cenę pieniędzmi e, tą ligę zniszczyć. Kibice klubu, który co roku próbuje sprowadzić najlepszych zawodników swojej ligi, proponując niewyobrażalne pieniążki dla innych zespołów. Kibice piszą jakieś dziwne listy w ogóle do władz klubów, w którym mówią, że
Jeżeli chcecie przerywać mecze za każdym razem, kiedy będzie taki wywieszany transparent, to już nigdy nie będzie mecz trwał dziewięćdziesiąt minut.
reakcja no to może być tylko jedna.
Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que a las dos de la tarde ya están aquí. Mira el bañador, en las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Eso.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, piszcie w komentarzach i pamiętajcie, to tylko piłka.